Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Ben Chart, a to jest kolejny odcinek z gry Team Fortress dwa. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zapraszam was gorąco do kolejnego openingu na moim kanale, gdzie wraz z Mc Kimo otwieramy parę skrzyneczek. A mówiąc parę, mam na myśli piętnaście, czyli dziesięć ze skinami oraz pięć z czapeczkami. Zachęcam was również do zajrzenia na kanał Kimo, gdzie będziecie mogli również zobaczyć jego perspektywę. Dobra, tyle w temacie, zapraszam was gorąco do oglądania.
E, co najpierw otwieramy?
No dawaj, czapki najpierw otwieramy.
Najpierw czapki. Mamy, czyli mamy przygotowane pięć skrzynek z czapkami i dziesięć z warpaintami.
No.
E, zaczynamy z pierwszą skrzyneczką. To jest ta Ghoul Games Case, tak?
E, oczywiście. E, tak, tak, z czapeczkami.
Dobra.
Dobra.
Otwieramy. Trzy, cztery.
Otwieramy. O boy, dobra. Dwa itemy. O, dostałem nie...
Safety Strippers.
Dostałem niedźwiadka dla Heavy'ego, już mi się to podoba. I, i Firearm Protector.
Ja dostałem Safety Strippers. Takie od jakby, nie wiem, ta to są podobne jakby do tego, do Firefightera, kuźwa.
A dla Solda to... No, te, to, te odblaskowe, no czaję.
<laughs> Tak.
No a ja dostałem tą głowę niedźwiedzia, dlatego, dla Heavy'ego. No i ten, o i ten hełm strażacki, czyli się komponuje, hehe, dobra.
Okej.
Druga skrzynka z czapeczkami. trzy, cztery, trzy, cztery.
No okej. Aha, kurwa. <laughs>
<laughs> Spoko, spoko, czekam. trzy, ry, go.
No nie, ry. Dawaj.
Come on.
Hunting Cloak. I drugi przedmiot.
Ty znowu dwa T.
O, Magical Mount. Ej, to jest fajne, mam do Pyro z tym, z unicornem.
O, ja mam tego, ja mam Nightbane Brima dla demo.
Ale to jest fajne. Ale to fajne jest.
I, ej, ja też to dostałem.
Ale to jest ładne, to jest fajne, naprawdę.
A, nawet spo, nawet spoko.
To jest mega fajne. Trzy, cztery.
Come on.
O, to jest ładne, do Scouta The Imps Imprint.
E,
To mi się podobało całkiem do Scouta i...
e,
A nie, mam akurat lepsze, <laughs> ale...
e, ja dostałem płaszcz, ten Turncoata dla Szpiega.
Ja mam Jumpera. Ale to jest całkiem ładne do Scouta, można się fajnie tym pobawić, bo ładne jest to, że ma tą czaszkę taką, to jest taki fajny akcent całkiem.
Nie, nie jest jakieś najgorsze, ale no umówmy się, Scout już ma kilka takich tych kosmetyków.
No ma, ma.
Ale nie jest najgorsze. Dobra.
Mhm.
Czwarta skrzynka z czapeczkami na trzy, cztery. trzy, cztery.
Mhm. Okej, zobaczmy.
Come on.
Mam drugi przedmiot. Dostałem tą czaszkę do Scouta, The Masked Fiend.
A.
O, Ticket Manko.
Morgan Marshall dla inżyniera.
<laughs>
O, elegancko.
Jak będzie...
To jest taka, no nie wiem, średnia maska. Po prostu jest. Jak dla mnie średni przedmiot.
No. Dobra, ostatnia skrzynka z y, czapkami.
E, przygotuj sobie. Masz już trzy, cztery, go.
Czyń, czyń honory mam. Go.
Lecimy. Ogólnie też tak przyspieszmy jakby ten opening. Przynajmniej, o, o, Horror Shawl, to jest fajne.
No, żeby znowu...
To jest chyba do Heavy'ego, nie?
Hunting Cloak.
Tak, to jest do Heavy'ego.
E, chyba...
To jest, moim zdaniem to jest całkiem spoko czapka akurat.
Ja, ja, to, ja to chciałem mieć właśnie. A, a dostałem to dla, dla snajpera, też jest spoko.
Hehehehe. Wymieńmy się. <laughs>
<laughs> No, zobaczymy. Dobra, czapki zrobione, przechodzimy do mięska. Jedziemy.
Pierwszy Warpaint.
Okej, trzy, cztery, go. Come on.
O Boże, ale Hypergon Warpaint, ale pozdzierane.
Cre cream corn. Cream corn. Eh, to jest...
Battle Skirt.
Yy, Well-Worna dostałem.
Nie, Battle Skirt.
No.
Przygotuj, dawaj.
Jest.
Trzy, cztery, go.
Go. Come on. Jeszcze znowu jeden item. O, w StatTraku dostałem.
No, to co ty chciałeś. Health and Hell Warpaint.
Hmm. Ja mam y, Strange y, Sunriser Warpaint.
Fajnie, że w tracku field test.
No tak, ale wolałbym tego, wolałbym jeszcze Wunu.
Mhm, przygotuj.
No okej, jestem. trzy, dwa, jeden, go. Okej.
O, jest next przedmiot. O, name tag, wow.
O, Metalized Soul.
O, trzy przedmioty, co jest? I Sunrise Warpaint i trzeci przedmiot. O, ten Strange Part Halloween Kills. Okej.
O, ej, to jest spoko. Ej, ja dostałem tego Metalized Soula.
To może być drogie w sumie.
Metalized Soul Factory New. Ej, to jest całkiem ładny skin. Jeszcze w Factory New to...
Ja nie mam ani jednego jeszcze Factory New i mam chyba dwa Battle Scaredy jak na razie.
<laughs> Dobra, a ten z kolei...
Masz?
A, tamten był field tested. Dobra, mam.
Trzy, cztery.
Come on. Jedną... No. O, o.
Waiting for response miałem. O, jest green!
O, dos...
Jest ten Health and Hell Green Warpaint, ale field tested on jest field tested.
A, zielony. E, roz...
Ja mam Well Worn Battle Scarred i dwa field tested na razie.
Ja... Ej.
<laughs> Średnio.
O, różowy, różowy skin. Goal, Bla Goal Blaster.
Gotowy?
I rozszerzacz ple plecaka dostałem.
No, okej, spoko.
Ej, to jest naprawdę ładny skin. Jeden item.
O, jeden. O, chyba Factory New.
O Boże.
Health and Hell Warpaint i chyba Factory New?
Hmm.
Factory New? Factory New!
Hi Hypergon, ale pozdzierany jak jasna cholera.
Dobra. Ja, Factory New.
Ble.
Dobrze. <clears throat> O Boże, Health and Hell, ale pozdzierany.
O, jest. Health and Hell też dostałem zielone.
Field tested? Field tested. Ja mam field tested.
Z zielone. Factory New. Baby, baby.
Ale ja bym go chciał, wymieńmy się. Ja mam Factory New tego, tego pomarańczowego.
<laughs> A, a zobaczymy, zobaczymy. Cztery skrzyneczki, panie kolego.
Dobra.
Kurde, jakby chociaż jedną unu mi trafiło, to bym się chyba zesrał ze szczęścia. trzy, dwa, jeden, go.
<laughs> Czerwony skin. Czerwony skin i byłem usatysfakcjonowany.
Oh, fuck.
O, o też dostałem Health and Hell, ale pozdzierane.
Waiting for response, wow. O, całkiem spoko. Hypergon War, ale chyba Minimal Wear? Minimal Wear. Okej, to, to jest okej. Nie jest najgorzej.
<clears throat>
Trzy, cztery.
Come on.
O, dwa przedmioty.
Jeden.
Name tag, trzy przedmioty.
O.
Name tag. O, Chili Autumn Warpaint, ale chyba field tested albo well worn. I trzeci przedmiot, co to jest? Farba brązowa.
Hmm. E, znowu Cream Corn to dostałem.
Wow.
A mi, to, mi, dla mnie to nie pasuje na Halloween. No znowu Cream Corn, god damn it.
No, Cream Corn też.
No.
Ostatnia skrzynka. Teraz albo nigdy.
Come on, o jedno uno.
Trzy, cztery.
Three, go.
Go. Czerwony skin. Jest next item.
Nah.
Cream Corn. Ech.
Hyper, Hypergon.
I druga rzecz, co to jest? Daropulta.
Hmm. Ale nie no, różowy, różowy skin, well worn i y, ten y, Metallized Soul Factory New. Ja jestem zadowolony. Przecież byłbym bardziej zadowolony z tego, z... No wiesz.
Chyba, chyba najbardziej jestem zadowolony z tego, że do Pyro mam tego Magical Mounta. <laughs>
Ej, ale powiem ci, że na z tych, na broniach to się prezentuje zajebiście.